Ze wschodu powiało, ho, ho, ho. Majtki jej porwało, ho, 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 ho. Dziewczyna za krzaki, ho, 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 ho. Tam były chłopaki, ho, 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 ho.
Dobre, tylko umyj Jasia, bo ja widział, jak wczoraj latała boso za Franiem.
Franiu, myj, myj nogi.
Dobra,
O!
Ja tabliczek odstawię.
A ta nasza Jasia to jak kloc nabita dziewczyna, tak?
O matka, szykuj wieczerzę, bo trzeba przegryźć i wypić jakiegoś kaplucka, jak kumy pokroili.
Dobra, bardzo się nie bój.
Ja ceberek wyniosę.
Wiesz, ta chłopy zaniesie ta do beczki.
Tak, ura! O! Nie!
Przyda jeszcze tego.
Lejo, lejo. Z północy do rana nie mogę zapomnieć, nie mogę zapomnieć mojego kochania. Nie mogę zapomnieć, mój Boże jedyny, mojego kochania. Tam się zachmurzyło, gdzie zaświtać miało. Tam moje kochanie, tam moje kochanie z wiatrem uleciało. Tam moje kochanie, tam moje z wiatrem uleciało.